Cześć Wiaty, polecam.
Cześć Wiaty, polecam.
Cześć Wiaty, polecam.
Cześć Wiaty, polecam.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy bardzo gorąco i bardzo serdecznie. To 30 dzień stycznia. My jesteśmy w okazałej hali stulecia we Wrocławiu. To oznacza, że dzisiaj tutaj w końcu przy kolejnym podejściu mecz WKS-u Śląska z ekipą Arged BM Stal. Szlagierowy mecz, hitowy mecz, mecz z wieloma podtekstami, no i mecz, który ma tutaj rozgrzać kibiców basketu. Witam Bartosz Karasiński, nasz gość Andrzej Urban.
Witam wszystkich.
Witam serdecznie. Andrzej, jakie wrażenia z hali stulecia? Robi wrażenie?
Na pewno robi wrażenie.
Taki obiekt owiany historią.
Sama historia tego obiektu jest bardzo okazała, do tego jest to rzadko spotykany obiekt, tak, bo nie jest on w nowoczesnym stylu, tylko odrestaurowany oczywiście wszystko jest, ale wielka kopuła, filary, także całkowicie inny wygląd hali do współczesnych, nowoczesnych, dlatego robi to na pewno wrażenie.
Ty jako kibic, jako trener miałeś okazję bywać tu, być tutaj na jakimś meczu, czy to kadry Polski, czy Śląska?
Nie, nigdy nie miałem okazji być, ale zawsze bardzo chciałem i jeśli usłyszałem, że w tym roku Śląsk będzie grał niektóre spotkania na tej hali, to bardzo się ucieszyłem, widząc, że nasze spotkanie będzie rozgrywane na tej hali. Mieliśmy grać tutaj 1 stycznia, gdzie były, można powiedzieć, idealne warunki do rozgrywania tego spotkania, bo termin sprzyjał dobrej atmosferze i temu, aby hala wypełniła się do ostatniego miejsca. Cieszymy się, że pomimo przełożenia spotkania i tak będziemy tutaj grać, bo to wcale nie było takie pewne.
No właśnie, drodzy Państwo, a wy jako kibice Stalówki, ci nieco starsi na pewno to pamiętają, a ci nieco młodsi może się po raz pierwszy dowiedzą, że w 98 roku drużyna świętej pamięci trenera Andrzeja Kowalczyka swoją przygodę właśnie z Ekstraklasą rozpoczynała w tej hali, tutaj przeciwko ekipie Śląska. No i wtedy Stalówka przegrała różnicą około 20 punktów i najskuteczniejszym wtedy graczem ostrowskiej drużyny był Dariusz Parzyński. Dzisiaj w hali stulecia nie zabraknie kibiców z Ostrowa Wielkopolskiego. Sam klub kibica około 150 biletów, mnóstwo osób jedzie indywidualnie tutaj do Wrocławia, także mamy nadzieję, że od 17:30 ostrowianie będą mocno słyszalni tu w tym obiekcie, no i emocji nie będzie brakować. Dobrze, to pierwsza rozmowa, bo oczywiście trenowaliśmy tutaj w hali stulecia i po tym treningu porozmawialiśmy z Arturem Packiem, bo my przecież w końcu wreszcie wracamy do ligi po przerwie covidowej, na izolację, na kwarantannę. No i zapytaliśmy trenera Artura Packa, jak to się odbiło, jeżeli chodzi o zdrowie, o wytrzymałość naszych graczy. Artur, dzisiaj gramy w hali stulecia z WKS-em Śląskiem i praktycznie gramy po wyjściu z domów, po izolacjach, po kwarantannach. Jaki to był czas, te ostatnie 10-12 dni dla nas?
No, spędziliśmy go w domu, ćwiczyliśmy przez, można powiedzieć, tak bardzo kolokwialnie online, przez Zoom prowadziliśmy zajęcia, tak żeby chłopaków podtrzymywać na formie, jeżeli mogę w ogóle w ten sposób to określić, siedząc w domu i ćwicząc przed komputerem. Bez wątpienia jest to sytuacja specyficzna, no ale jest tak jak jest, musimy się adaptować do sytuacji, którą mamy. Nie jesteśmy jedyną drużyną, która w ten sposób funkcjonuje.
i funkcjonowała. Nie pierwszy raz się z tym spotykamy, no bo w zeszłym roku też były takie sytuacje przecież i było to na nasz plus. Także no, streszczając, no to mniej więcej w ten sposób to wyglądało.
Sobota to ten trening był praktycznie takim pierwszym pełnym po tych sytuacjach covidowych. Wy jakoś sprawdzaliście, bacznie przyglądaliście się zawodnikom w trakcie tego treningu. Coś można powiedzieć, jak oni teraz wyglądają po przejściu tego wszystkiego?
W trakcie tego czasu generalnie naszej izolacji i kwarantanny, no to cały czas staraliśmy się monitorować. Mamy arkusze, które wysyłamy do zawodników po to, żeby sprawdzać temperaturę ciała, samopoczucie, generalne samopoczucie, jakość snu, długość tego snu i tak dalej. I bacznie przyglądaliśmy się tym parametrom, żeby ewentualnie reagować na bieżąco w to, co się dzieje. Głównym zadaniem tych spotkań było to, żeby podtrzymać chłopaków pod względem wytrzymałości i kondycji, bo to jest taka rzecz, która jest no, najbardziej się przekłada, która jest widoczna najbardziej na boisku. Po spotkaniu się wbrew pozorom nie było wiadomo, że to zawsze będzie inaczej niż jest, jak trenujesz, a nie, ale nie zanotowaliśmy aż tak dużych spadków. To jest jedną rzeczą. Drugą rzeczą, przyszliśmy też z świeżą głową, mówiąc kolokwialnie, bo też byliśmy po porażce z drużyną ze Słupska. Zawsze ta atmosfera jest ciężka i to wisi gdzieś taki topór zawieszony, więc wróciliśmy pozytywnie nastawieni do treningów, więc no, fajnie, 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 że wróciliśmy do trenowania i że dzisiaj gramy mecz.
No właśnie gramy w tej legendarnej hali. Jakiego meczu się spodziewasz? Jakiego widowiska oczekujesz?
No naszej wygranej, tak jak zawsze, także to jest dla nas najważniejsze. Nieważne jak, nieważne w jaki sposób, ważne, żebyśmy wygrali.
Dobrze, tyle Artur Pacek. No a teraz ciebie, Andrzej, zapytam, bo ta forma naszej drużyny teraz jest takim dużym znakiem zapytania, taką dużą niewiadomą dla nas, jak tak rozmawiałeś z Igorem Miliciciem o tym, czego się dzisiaj tutaj spodziewać i o tej formie?
Na pewno jest to jakaś niewiadoma. Na treningach wyglądamy dobrze, ale nieraz rozmawialiśmy, że niestety nie ma to przełożenia do końca w spotkaniach. Chcemy, aby po prostu ta forma z treningów przełożyła się na spotkania. Oczywiście teraz mieliśmy bardzo mało treningów w pełnym składzie poprzez kwarantanny, poprzez izolację. Chcemy bardzo, aby to, co pokazujemy na treningach, aby przełożyć to na spotkania, abyśmy przez całe 40 minut grali dobrze, bo po prostu nie może być tak, że jedną połowę mamy bardzo dobrą, gdzie jesteśmy agresywni, gdzie dobrze gramy w obronie, a w drugiej całkowicie to zanika. Na treningach zwracamy na to uwagę, pracujemy nad tym, pracujemy też nad sferą mentalną, aby to wszystko Się zaczęło lepiej zazębiać, bo nie ma co ukrywać, że źle wyglądamy w tych drugich połowach, nie gramy wystarczająco agresywnie, nie ma odpowiedniej chemii. Nie zawsze to, co jest na treningu, ma przełożenie na spotkaniach. Ja wierzę, że koniec końców to, co jest na treningach, będzie jednak miało przełożenie na to, jak prezentujemy się w meczach i do tego dążymy jako drużyna.
Przez miesiąc zagraliśmy tylko dwa ligowe mecze, dwa mecze przegrane, ale generalnie chyba głód gry u zawodników jest olbrzymi, co? No bo byliśmy przyzwyczajeni do grania częstego, a teraz proszę, przez miesiąc, przez te wszystkie sytuacje tylko dwa ligowe mecze.
Dokładnie, tym bardziej, że mamy zawodników, którzy są stosunkowo młodzi, można powiedzieć, bo nawet amerykańscy zawodnicy poza Jimmym Florencem nie mają dużego doświadczenia. Dlatego tylko dwa spotkania, gdzie wcześniej te praktycznie były dwa spotkania w tygodniu, a teraz dwa spotkania w miesiącu, to jest mało, jesteśmy głodni gry, trenerzy, zawodnicy, wszyscy chcą już wybiec na parkiet.
W tygodniu. Skoro mówiłeś o wieku, to rzućmy, drodzy Państwo, okiem na tabelę taką przygotowałem, jeżeli chodzi o średnią wieku drużyn Energa Basket Ligi. Najstarszym zespołem jest King Szczecin, a najmłodszym ekipa ze Słupska. My na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o wiek, 26,5 roku. To jest taka średnia wieku naszej drużyny.
To moje słowa może nie mają tutaj odzwierciedlenia w statystykach, może źle ująłem bardziej, że mamy zawodników na dorobku niż takich, którzy już zmierzają ku końcowi kariery, a może być zawodnik na dorobku 25-letni, a może być 20-letni, prawda?
A ja wiem, bo to wiesz, ale to jako ciekawostka, o. Ja to przygotowałem po prostu jako ciekawostkę, także najstarszym zespołem jest King Szczecin, najmłodszym ekipa ze Słupska. I druga od razu grafika, bo zobaczcie, jak my teraz gramy. Dzisiaj jesteśmy we Wrocławiu, w czwartek widzimy się koniecznie w arenie Ostrów, bo mecz z MKS-em Dąbrowa Górnicza. Zobaczymy, bo być może we wtorek 8 lutego będzie mecz z twardymi piernikami Toruń. Ten mecz ma być rozgrywany awansem, ale decyzja o tym w najbliższych dniach. No i później 13 lutego wyjazd do Warszawy i 18 lutego jesteśmy już w Lublinie, gdzie rusza Suzuki Puchar Polski i mecz z twardymi piernikami Toruń. Brakuje tego grania, no i tutaj trzeba znowu wskoczyć w ten rytm meczowy.
Dokładnie, trzeba wskoczyć ten rytm meczowy, ale myślę, że to nie jest problem. Też po porażkach, tak jak mieliśmy teraz, to nieprzyjemny jest czas, kiedy długo nie ma meczu, tak? Bo tak siedzi to w głowie, zawodnicy też chcą o tym zapomnieć, też już chcą wybiec na boisko i udowodnić, że to są wypadki przy pracy, a tak jak nie ma tych spotkań, to siedzi to długo w głowie, tym bardziej teraz, kiedy większość była pozamykana w domu, miała czas na przemyślenia, czas w jaką stronę, aby pomyśleć, w jaką stronę to wszystko zmierza.
Siedzi to w głowie gdzieś tam. Mhm. Dobra, to teraz trener Igor Milicić przed Państwem.
Igor, jakie nastroje przed tym dzisiejszym meczem? Gramy praktycznie po wyjściu prosto z kwarantanny, z izolacji. No i co tam w naszym zespole?
Nastroje są dobre. My pracowaliśmy nad sobą przede wszystkim i walczymy ze sobą. Jeżeli tą walkę wygramy, to będzie wszystko dobrze. To jest pierwszy mecz, gdzie mamy pokazać z innej strony, po prostu z pazurem.
No właśnie, jak wczoraj, bo w sobotę praktycznie trenowaliście po raz pierwszy tak intensywnie i mocno w pełnym zestawieniu, gdzieś tam przyglądałeś się zawodnikom, jak oni fizycznie wyglądają?
Fizycznie jest zrobione wszystko, co było w naszej mocy, żeby utrzymać tą fizyczność. Treningi online, zawodnicy się przyłożyli, dbali o jedzenie, nie przyszli przytyty. Także, ale w granie 5 na 5 i na pełnym boisku jest zupełnie coś innego. Mam nadzieję, że będzie to wystarczająco, żeby wygrać dzisiaj mecz.
Ty też mówiłeś ostatnio o tym, że liczysz na to, że ta przerwa trochę też wyczyściła te głowy, że tak mentalnie zespół trochę odpoczął i nowa karta otwierana przez Stalówkę.
Na pewno inne nastawienie mentalne i o to nam chodziło. Mieliśmy sporo rozmów indywidualnych, zespołowych i to jest właśnie to, co pracowaliśmy najbardziej. Ta mentalna sfera, którą gdzieś tam zawodziliśmy ostatnio, musi być naprawiona i popełniliśmy dużo kroków właśnie w tym kierunku.
To jeszcze takie dwa pytania. Jak oceniasz drużynę WKS-u Śląsk Wrocław? Mocne, słabe strony, jak z nimi grać?
To jest drużyna, która ma wiele, wiele zawodników, którzy mogą wygrać mecz pojedynkiem. My musimy grać bardzo zespołowo, musimy wygrać z energią, musimy przede wszystkim kontrolować tablicę. Oni atakują bardzo mocno, są dobrzy pod koszem, Trice ich napędza, natomiast pod koszem ich jest ich siła.
To na koniec, jakie ty masz wspomnienia z zawodniczej kariery, kiedy tutaj przyjeżdżałeś i grałeś przeciwko Śląskowi w latach swojej kariery?
Różnie bywało, na ogół Śląsk tutaj wygrywał z moimi zespołami, natomiast pamiętam, że też był tutaj super puchar, którego ładnie pokonaliśmy, ten wielki Śląsk z Fetisowem i Maćkiem Zielińskim, Wójcikiem. Tu było naprawdę sporo takich gwiazd. My przyjechaliśmy tutaj z obozu z Prokomem Trefl i wzięliśmy ten puchar. To było jedno z takich lepszych wspomnień. Oczywiście też mecz, gdzie powiedzmy zdetronizowaliśmy Śląsk z Anwilem Włocławek. To też był jeden z pamiętnych meczów, gdzie hala pękała w szwach. Fajne, fajne, fajne wspomnienie z Wrocławia, akurat nie z tej hali tutaj stulecia, ale przeciwko Śląskowi. Fajnie, że się to odbuduje na taką skalę i im więcej klubów takich, którzy to pchają do przodu, lepiej dla nas.
Wracamy do hali stulecia, czekamy na pierwszy gwizdek. Ten mecz od godziny 17:30 i ranga tego meczu dla obu ekip niesamowicie duża. Generalnie ta kolejka to taka kolejka dużych niespodzianek. Przegrana Anwilu u siebie, przegrana Zastalu w Dąbrowie Górniczej i sytuacja w tabeli: 5 porażek mają Czarni Anwil, 6 porażek my i Toruń, 7 porażek Śląsk Legia, 8 porażek, przepraszam, Legia 7 porażek, 8 porażek Zastal, Trefl i Śląsk. Także my musimy wygrać, bo patrzymy w górę tabeli, a Śląsk chce z nami wygrać, żeby złapać kontakt z tą górą. Także no, ranga tego dzisiejszego meczu olbrzymia.
Dokładnie, tym bardziej obie drużyny i my, i Śląsk Wrocław jesteśmy aspirującymi o najwyższe cele w tej lidze, nie ma co tego ukrywać. Na pewno to jest drużyna Eurocupowa. Też mieli słaby początek sezonu, zmiany w składzie, zmiana trenera i teraz ten bilans mają coraz to lepszy, gdzie ostatnio zagrali bardzo dobre spotkanie z Czarnymi Słupsk, dość pewnie pomimo końcówki, gdzie tam Czarni doszli jak zwykle. Czarni, którzy drugą połowę mają dużo lepszą, to dość pewnie wygrali ze Słupskiem. Także to spotkanie na pewno jest ważne. Jeśli chcemy pozostać w grze o pierwsze miejsce w tabeli, no to musimy po prostu wygrywać te spotkanie.
No a Śląsk, tak jak Andrzej powiedział, ostatnio bardzo napięty ten terminarz, bo w piątek tutaj w hali stulecia mecz ligowy z Czarnymi Słupsk, wcześniej 25 stycznia mecz w Eurocupie, to co widzicie teraz na naszej grafice, no i ten mecz 22 przed tygodniem we Włocławku z Anwilem, także oni też mają taki napięty ten terminarz i pytanie, jak oni fizycznie po piątkowym meczu dzisiaj tutaj zareagują, bo to też może mieć wpływ
Na pewno mają napięty terminarz, mogą być trochę dzisiaj podmęczeni, musimy to po prostu wykorzystywać i mieć tego świadomość. Tylko też myślę, że nasz problem jest głównie taki, że powinniśmy głównie skupić się na sobie niż patrzeć na to, co jest u przeciwnika, bo jeśli my zagramy dobrą koszykówkę, jeśli będziemy odpowiednio zmobilizowani przez 40 minut i grali odpowiednio agresywnie, to nie mamy się co martwić o wynik.
na sobie.
Mogą się zdarzyć porażki nawet przy takiej grze, ale to będą pojedyncze porażki w sezonie i nikt nie będzie miał o to pretensji.
Dobra, to jeszcze jeden materiał przed dzisiejszym meczem, przed tym pierwszym gwizdkiem. Teraz zobaczcie, co powiedział przed meczem Damian Kulik.
Damian, na początek, czy ty miałeś okazję w swojej karierze grać tutaj w hali stulecia, czy się już nie załapałeś na jakiś mecz WKS-u Śląska albo przeciwko WKS-owi?
Znaczy nie, pamiętam, że grałem tutaj na pewno, tylko że grałem w turnieju, ale nie pamiętam, czy akurat grałem przeciwko Śląskowi, także ciężko mi sobie teraz przypomnieć, ale na pewno grałem tutaj mecz.
Jakie wrażenia po tym treningu dzisiaj tutaj w tej hali? Robi ta hala wrażenie?
Znaczy no na pewno, to jest naprawdę bardzo fajny obiekt, w którym czuć tą historię tej koszykówki tutaj we Wrocławiu, także no mam nadzieję, że będziemy czuć ją też na boisku dobrze i nie pozwolimy Śląskowi wygrać tego spotkania, tylko my z tej hali wyjdziemy zwycięsko i na pewno szczęśliwi.
No właśnie, po tych wszystkich sytuacjach covidowych ta forma dla ciebie, naszej drużyny też jest jakąś taką zagadką przed dzisiejszym meczem?
Znaczy, no wiadomo, na każdy mecz teraz to będzie, mieliśmy nie za dużo czasu na treningi, na to, żeby się w pełnym składzie przygotować, ale myślę, że doszliśmy do maksymalnej naszej możliwości fizycznej przed tym meczem i mam nadzieję, że wystarczy to na tyle, żebyśmy odnieśli zwycięstwo.
Jest duży głód gry, no bo praktycznie przez ostatni miesiąc tylko dwa mecze ligowe.
No tak, to na pewno, głód gry na pewno jest i nie mogliśmy się na pewno doczekać tego spotkania. No ale niestety, no, plany covidowe, jak widać, nie tylko i u nas, ale też wszędzie praktycznie torpedują rozgrywki, także trzeba się z tym liczyć. No, cieszymy się, że jesteśmy po i mam nadzieję, że wrócimy teraz na pewno z większą energią, z większą wolą walki i pokażemy to na boisku i przede wszystkim wygramy.
To na koniec twoja ocena Śląska, jakiego meczu się spodziewasz, jak z nimi zagrać dzisiaj?
Znaczy przede wszystkim musimy narzucić swój styl gry i grać bardzo twardo w obronie i w ataku realizować swoje założenia taktyczne, które ustaliliśmy przed meczem. No i zdobyć na pewno więcej punktów od nich.
No dobra, my 12 zwycięstw, 6 porażek, Śląsk dotychczasowy bilans 11 wygranych, 8 porażek. O tej randze tego meczu mówiliśmy, no to teraz jakim zespołem jest Śląsk Andrzeja Urlepa? Bo generalnie w ogóle ta rywalizacja Urlep-Milicić zapowiada się świetnie, bo oni przecież znają się doskonale, wielokrotnie ze sobą rywalizowali. Urlep jako trener, Milicić jako zawodnik. Przecież też pamiętny półfinał, kiedy Urlep był trenerem Zastalu, a Igor Milicić z Anwilem wykonał niesamowitą rzecz wtedy w tym decydującym meczu. Generalnie, jaki jest ten Śląsk Urlepa?
Na pewno w obronie szybko wracają się do obrony i bronią na swojej połowie, gdzie odpuszczają często od zawodników, którzy są słabiej rzucający, gdzie na pick and rollach przechodzą dołem. To jest taka ważny aspekt obrony. Natomiast w ataku bardzo dużo zależy od Trice'a, który jest motorem napędowym tej drużyny. Bardzo lider, nie ma co ukrywać, zdobywa dużo punktów.
Lider taki.
Jak dobrze wejdzie w spotkanie, to jest bardzo trudny do zatrzymania, bo wtedy i rzuca, i podaje, gdzie na bardzo dobrej skuteczności i trudne rzuty jest w stanie trafiać. Do tego mają dobrych strzelców jak Karolak, jak Jak Justic i podkoszowa siła, szczególnie Kanter z Dziewą, którzy dużo grają akcji tyłem do kosza, także te akcenty tutaj są dobrze porozkładane i na pewno siła w ataku ich jest bardzo duża, tak jak było widać to w ostatnim spotkaniu we Włocławku, gdzie mecz był bardzo ofensywny, a oni cały czas byli w grze i zaważyła końcówka o wyniku tego spotkania.
Tutaj trwają jakieś prace przygotowawcze, także zrobiło nam się nieco ciemno, ale to nie oznacza, drodzy Państwo, że my skończymy program, bo jeszcze parę tematów. Statystyczne porównanie obu ekip, bo Śląsk rzuca na poziomie 84 punktów, my na poziomie 90 punktów. Śląsk no, lepiej wygląda w tych elementach defensywnych, zbiórki porównywalnie, asysty porównywalnie. Generalnie w wielu tych aspektach statystycznych na papierze to wyglądamy bardzo, bardzo podobnie z drużyną Śląska. To oczywiście są same liczby, tak?
Tak, rzuca się w oczy tutaj duża, większa ilość zdobywanych punktów, ale to też i co idzie traconych z naszej strony, ale to myślę wynika też z posiadań, bo my mamy dużo więcej tych posiadań, bo gramy po prostu szybszą koszykówkę. Śląsk jest groźny w szybkim ataku, szczególnie w rzutach za 3 punkty, ale to nie jest, że oni napędzają tempo, tylko wtedy, kiedy jest okazja, to szybko przechodzą do ataku, gdzie szczególnie szukają rzutów za 3 punkty Karolaka i Justica lub Kolendy. My natomiast wiemy, że dobrze czujemy się, jeśli ta gra jest szybka, jest dużo wymian, wtedy nasza gra, można powiedzieć, że się zazębia, do tego po prostu musimy dołożyć mocną obronę.
No dobra, czyli tak podsumowując, bo ten mecz od 17:30 oglądajcie na sportowych antenach Polsatu, no a później oczywiście studio pomeczowe tutaj prosto z hali stulecia, to tak kończąc, bardzo ważny mecz dla obu ekip, ranga bardzo duża, my po tej przerwie covidowej trochę znaków zapytania przy naszej formie, ale z drugiej strony niesamowicie ważny dla nas mecz, żeby mentalnie, tak jak tutaj była mowa o tym, że czyściliśmy te głowy przy tej przerwie covidowej, żeby teraz przy tych wyczyszczonych głowach dzisiaj, gdyby się udało wygrać, no to byłaby piękna sprawa, taka mentalnie by podbudowało.
Dokładnie, na pewno jest nam to bardzo potrzebne, aby uwierzyć, że praca nie idzie na marne, aby te klocki zaczęły dobrze funkcjonować. Przede wszystkim, tak jak cały czas rozmawiamy mentalnie, żeby to wszystko zaczęło iść w dobrym kierunku i aby chłopaki po prostu uwierzyli, że jesteśmy w stanie przez 40 minut grać agresywną koszykówkę, która później przełoży się na zwycięstwa. Musimy pamiętać o tym, że mecz nie trwa tylko 20 minut, tylko 40 i aby ta głowa cały czas była w odpowiednim miejscu.
Oby to był ten dzień, ten moment, ten mecz, kiedy my zaprezentujemy to swoje całkowite oblicze i kiedy wrócimy do tych dobrych momentów w tym sezonie, bo przecież było wiele takich świetnych momentów, jak choćby mecz z Hapoelem Jerozolima, czy mecz z Zastalem w Ostrowie. Trójka sędziowska, Piotr Pastusiak, Tomasz Szczurewski, Mateusz Skorek. To jest właśnie trójka sędziów, mecz od 17:30. Coś jeszcze?
Czekamy na pierwszy gwizdek, ruszamy do walki, no trzeba walczyć, no.
Czekamy, mamy nadzieję, że będzie dużo ludzi na spotkaniu, dużo z Ostrowa. Wiemy, że bilety są praktycznie wszystkie wyprzedane, tylko teraz pytanie, czy wszyscy przyjdą, bo takie tu dochodzą głosy, że jednak gdzieś tam ludzie powoduje, że ludzie się boją, ale miejmy nadzieję, że będzie gorąca atmosfera w tej legendarnej hali i że będzie dobre widowisko dla kibiców, bo myślę, że obie drużyny stać na to, aby stworzyć świetne widowisko.
Ta sytuacja covidowa trochę powoduje, że ludzie się boją. Mhm.
Życzyłbym sobie, aby było porównywalne widowisko, jak było we Włocławku, bo poziom tego spotkania był naprawdę na wysokim poziomie, ale aby ta końcówka była nasza i abyśmy to my cieszyli się ze zwycięstwa.
Końcówka była nasza. No dobrze, drodzy Państwo, tyle od nas przed meczem z hali stulecia WKS Śląsk kontra Arged BM Stal. Wielki mecz, wielkie granie, hit ligi, emocje gwarantowane i od 17:30 trzymajcie kciuki za naszą drużynę, a po meczu prosto tutaj z hali stulecia będziemy oceniać, będziemy podsumowywać to widowisko. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Andrzej Urban naszym gościem. Wszystko już powiedziane, także oglądamy, trzymamy kciuki i do zobaczenia, do usłyszenia.
Sześć Światy, polecam.
Sześć Światy, polecam.
Cześć Pilaty. Polecam.
Cześć Wiaty. Polecam.